Dziś czytamy w Słowie przepiękny tekst o tym, jak Zachariasz, który sprawował służbę najwyższego kapłana w świątyni, w przybytku Pana, staje twarzą w twarz, by złożyć ofiarę i spotyka anioła, tego samego, który zwiastował Matce Najświętszej narodzenie Chrystusa, tego samego, który zwiastował Józefowi, że porodzi Maryja Syna Bożego. Dzisiaj Zachariasz spotyka tego samego anioła, tego zwiastuna dobrej nowiny, który mówi mu: narodzi ci się syn i będzie wielki, i będzie nazwany prorokiem Najwyższego i pójdzie przed Panem przygotować mu drogi. Dzisiaj anioł mówi też do ciebie: narodzi się syn, Syn Boży, i on narodzi się w tobie. I ty możesz narodzić się jako prorok Jego dobrej nowiny. Nie lękaj się. Subskrybuj po więcej i niech Pan Bóg ciebie błogosławi.